Siema tłoku! Skoda Rapid, samochód, który wygląda, jakby ktoś go zaprojektował na kacu po Sylwestrze. Z zewnątrz wygląda jak Octavia z ADHD. W środku jak pokój w akademiku, surowo, ale da się żyć. Plusy? Bagażnik wielki jak długi weekend. Prosta konstrukcja oraz tanie części i dobra dostępność. Bezproblemowa elektryka, rzadko coś się psuje. Minusy? Zawieszenie dość twarde, niewygodne na dziurach. Wyciszenie? Słychać wszystko. Silnik, wiatr i myśli sąsiada. Niektóre wersje miały problemy z łańcuchem rozrządu. 1.2 TSI, wczesne roczniki. Najlepszy silnik? 1.2 TSI, 105 koni, całkiem zrywny i nie pali jak smok. 1.6 TDI, 105 koni. Solidny diesel do jazdy na co dzień. Najgorszy? 1.2 MPI, 75 koni. To nawet rowerem szybciej zajedziesz pod górę. 1.6 TDI, 90 koni. Słaby, zamulony i problematyczny. Chcesz, żebym zrobił materiał o twoim aucie? Wrzuć kawkę przez link w bio i napisz model.